Yeah! What is it good
Huh?
<laughs>
Hej, witam was Tapir w kolejnym odcinku Z Deszczu Pod Rynnę. E, chciałem zaprezentować wam nową mapkę. E, jak widzicie, e, gramy na survivalu na poziomie easy. E, odcinek jest na razie bez Dareckiego, e, bo to jest tylko, to będzie krótki oczywiście odcinek, e, z, m, tylko z, to będzie jako, jako informacja ten odcinek. E, tak, mamy nową mapkę. Mm, gra, no tak jak już wspomnia wspomniałem, gramy na survivalu na normalu. E, tu jeszcze jakiś frajer chodził, creeper. Ale na razie kurwy nie będę szukał. E, dobra, e, tak, pokażę wam domek szybko i wieżę. E, I to będzie na razie wszystko. I jeszcze zaproszę oczywiście e, was na, na nasz fanpage. E, tak. No, zamknij się. Dobra. Tak, domek przytulny, pomysłu Dareckiego. Budowy, e, oczywiście budowałem ja e, z tym, z Mudrzynem. Poznacie go w następnym odcinku. Mm, tak. Drugie piętro jest zrobione przez Mudrzyna, się wprowadził na górę. Na początku domek był bez y, drugiego piętra. No i tutaj mamy kopalnię, tam nie będę wam pokazywał. Ty, dobra, no i przechodzimy szybko do wieży. Y, wieża też skromna, tak jak i domek. Na razie nic się nie dzieje na serwerze, ale to... Y, no ale pomalutku będziemy roz, rozkręcać, więc... Więc tak. Wieża ma charakter y, jako punkt orientacyjny. O, tutaj fajne góry są. Dobra. Tak, y, wieża też pomysłu y, Dareckiego. Y, budował oczywiście y, Murzyn i ja. O, spadłem. Mm, tak. Mm, wieża jest... Mm, znowu spadłem. Ja pierdolę. Wyrobić nie można, no. Dawaj, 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 Dave. Dave, nie, nie spadaj. Nie! O.
Czy, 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 trzeba jeść stejki. <laughs> Dobra. O. No okej, dobra. Y, tutaj góra wieży jest taka y, też skromna. Mm, no i to na razie to chyba w tym odcinku będzie wszystko. Y, na razie to był taki nudny odcinek, <laughs> według mnie. <laughs> Nie wiem jak według was, ale na pewno też. <laughs> E, I tak, i... No i będę już kończył, a i oczywiście zapraszam na e, naszego Facebooka, na, nas, na nasz fanpage. O- Link oczywiście podam w opisie, e, po nazwie też znajdziecie. E, no i oczywiście subskrybujcie nasz kanał i dziękuję i trzymajcie się. Hej!